Moi drodzy bracia i siostry, w ten poniedziałek 9 lutego, zanim wyjedziemy na ten dzień, módlmy się i odpocznijmy w Bogu. Panie Boże i Ojcze, zbliżam się teraz do Twojej obecności, przynosząc uczucie, którego wielu nie potrafi nazwać, ale które głęboko ciąży na sercu. Smutek, który pojawia się bez uprzedzenia, bez wyraźnego powodu, bez logicznego wyjaśnienia. Melancholia, która osiada w piersi, nawet gdy wszystko wydaje się być na swoim miejscu. Wiesz, Panie, tę cichą pustkę, to zniechęcenie, które nie woła, lecz męczy. Widzisz, gdy ktoś budzi się i już czuje ciężkie serce, gdy próbuje normalnie funkcjonować przez dzień, ale coś w nim upiera się, by zranić. Nic z tego nie jest przed tobą ukryte. Jeszcze zanim pojawił się ten smutek, ty już tam byłeś, uważny, obecny, kochający. Umiłowany Ojcze, są teraz ludzie, którzy się modlą, a czują się zdezorientowani, bo są smutni bez wyraźnego powodu. Zastanawiają się, dlaczego serce jest takie, dlaczego radość wydaje się odległa, dlaczego dusza chodzi nijaka. Często temu smutkowi towarzyszy poczucie winy, jakby nie wolno mu było czuć tego, co czuje. Ale dziś rozumiemy, że nie odrzucasz serca w żałobie. Nie gardzisz bólem, który nie potrafi się wyjaśnić. Witamy, rozumiesz, zależy ci na tym. Dlatego stoimy przed wami bez masek, bez udawanej siły, bez gotowych odpowiedzi. Panie, przyjmij teraz to przygnębione serce, tę duszę zmęczoną próbą zrozumienia wszystkiego sama. Są łzy, które nie spadły, westchnienia, które zostały połknięte, uczucia włożone do środka, by nikomu nie przeszkadzać. To wszystko narastało, aż stało się cichym, ciągłym, ciężkim smutkiem. Ale dziś decydujemy się, by nie dźwigać go już sami. Wybieramy, by dać Ci nawet to, czego nie potrafimy wyjaśnić. Bo jesteś Bogiem intymności, Bogiem, który wchodzi w najgłębsze zakamarki człowieka i przynosi światło tam, gdzie była tylko cisza. Ojcze, teraz otocz tę osobę swoją obecnością, że czuje, że nie jest złamana, nie myli się, nie jest porzucona. Niech czuje, że jest kochana dokładnie taka, jaka jest. Niech ten smutek nie jest oznaką słabości, lecz zaproszeniem do jeszcze bliższego zbliżenia się do Ciebie. Jesteś Bogiem, który pociesza, podtrzymuje, który pozostaje, gdy wszyscy inni odchodzą. I choć serce wciąż jest ciężkie, wybieramy zaufanie, że Pan działa, nawet jeśli w milczeniu. Boże, odpocznij teraz tej duszy. Uspokaja ten umysł. Podtrzymaj to serce, że osoba uświadamia sobie, choćby delikatnie, że nie jest sama w tej drodze. Niech w środku, choćby niewielkim, zapłonie iskra nadziei.
Chwalimy Cię nie dlatego, że wszystko się skończyło, lecz dlatego, że jesteś tu teraz. I to wystarczy, by zacząć. Jeśli wierzysz, że Bóg wita Cię w tym momencie, napisz w komentarzach Amen, jako pieczęć wiary i poddania się. Panie Jezu, stoimy przed Tobą, ponieważ czujemy, że coś jest w nas dotykane. Mimo że smutek wciąż jest obecny, nie jest już sama. Twoja obecność zaczyna wypełniać puste przestrzenie duszy. Dziękuję Ci, że nie potrzebujesz wyjaśnień, by działać. Pan nie prosi, by ból był zorganizowany, by go przyjmować. Wchodzisz dokładnie tam, gdzie wszystko wydaje się chaotyczne, ciężkie i bezkształtne i tam tworzysz swój dom. Są tu serca, które niosą starą melancholię, która nie narodziła się dziś, lecz stopniowo się budowała. Małe rozczarowania, sfrustrowane oczekiwania, słowa, które bolały, marzenia, które schodziły na dalszy plan. Nic z tego nie zostało rozwiązane w momencie, gdy to się stało. Było to przechowywane, wciskane do środka, aż stało się tym cichym zmęczeniem, które dziś nazywa się smutkiem. Ale dziś, Panie, otwieramy te wewnętrzne drzwi i zapraszamy Cię do środka. Nie chcemy już udawać, że wszystko jest w porządku. Chcemy być prawdziwi przed Tobą, bo tylko prawda leczy. Ojcze, odwiedź teraz wspomnienia, które wciąż bolą. Nie po to, by otwierać rany, lecz leczyć je swoją miłością. Tam, gdzie było porzucenie, przynosi poczucie przynależności. Tam, gdzie było odrzucenie, przynosiło akceptację. Tam, gdzie doszło do straty, przynosi pocieszenie. Tam, gdzie było zbyt wiele ciszy, mów swoim cichym, pewnym głosem. Ta osoba czuje, że nie musi rozumieć przeszłości, by zostać uzdrowioną w teraźniejszości. Po prostu zaufaj, że Pan dba o każdy szczegół. Jezu, zdejmij ciężar wewnętrznej samotności teraz. Są ludzie otoczeni ludźmi, ale czują się głęboko samotni. Na zewnątrz są uśmiechy, a w środku smutek. Widać w niej widoczną siłę i ukrytą kruchość. Ale przed Tobą nie musimy utrzymywać żadnych pozorów. Znasz nas w pełni, a jednak nas kochasz. Niech ta osoba poczuje teraz miękkie ciepło w sercu, obecność, która nie ocenia, nie żąda, nie naciska. Po prostu pozostaje. Panie, naucz to serce, by spoczęło w Tobie. Uczy Cię puścić kontrolę, przestać obwiniać siebie za uczucia, przestać porównywać się z innymi. Każdy ma swój czas, swoją historię, swoją drogę, a Pan nie jest spóźniony. Nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, Pan działa w niewidzialnym. Wybieramy zaufanie tej cichej trosce, tej pracy, która nie robi hałasu, lecz przemienia się od środka.
Umiłowany Ojcze, odnawiaj teraz nadzieję. Nawet jeśli wciąż mała, nawet jeśli wciąż krucha. Ten smutek nie definiuje, kim jest ta osoba. Niech nie stanie się stałym domem. Niech to będzie tylko moment przejścia, zaproszenie do zbliżenia się do Ciebie. Ogłaszamy, że radość powróci we właściwym czasie, we właściwej mierze, we właściwy sposób. Do tego czasu Pan nas wspiera. Ojcze miłosierdzia, trwamy w Twojej obecności, ponieważ coś w nas zaczyna działać płynnie i prawdziwie. Smutek, który kiedyś wydawał się bezimienny, teraz znajduje schronienie w Tobie. Nie musi już być spychany na dno duszy, nie musi być już ukrywane za siłą czy ciszą. Przed Tobą wszystko może wypłynąć na powierzchnię, ponieważ Pan nie odrzuca złamanego serca. Wręcz przeciwnie, to w nim Pan pracuje z większą troską, większą czułością, większą miłością. Panie, są tu ludzie, którzy mają dość takiego poczucia, zmęczony budzeniem się bez radości, automatycznym podążaniem za dniem, odczuwaniem melancholii, której nie da się wyjaśnić, ale która przytłacza. Już próbowali się czymś zająć, zająć się, przekonać się, że poradzą sobie sami, ale dziś rozumieją, że ten smutek musi być przekazany, a nie niesiony. I właśnie to robimy teraz. Stawiamy przed Tobą wszystko, co Cię przygniata, wszystko, co smuci, wszystko, co zniechęca, nawet to, czego nie potrafimy wyrazić słowami. Jezu, teraz dotknij źródła tego smutku. Często rodzi się z ran, które nigdy nie zostały wyleczone miłością. Rany odrzucenia, frustracji, niespełnionych oczekiwań, odłożonych marzeń. Są też smutki wynikające z ekstremalnego zmęczenia duszy. Od tych, którzy zawsze byli silni. Od tych, którzy zawsze wspierali innych i nigdy nie mieli miejsca na upadek. Dziś, Panie, prosimy, dbaj o to zmęczone serce, daj odpoczynek duszy, która już nie potrafi się uśmiechać. Ojcze, naucz tę osobę wybaczać sobie, by puścić poczucie winy za złe uczucie, przestać domagać się radości, gdy serce prosi o opiekę. Nie stworzyłeś nas, by udawać, lecz żyć w prawdzie. A prawda, nawet gdy boli, jest drogą do uzdrowienia. Niech ta osoba poczuje, że nie musi się spieszyć, by się poprawić, że ten proces jest także częścią opieki. Niech Pan idzie razem, bez pośpiechu, bez żądań, bez porzucenia. Panie, przemień ten smutek w miejsce spotkania z Tobą.
Tam, gdzie wcześniej była pustka, niech będzie obecność. Tam, gdzie panowała ciężka cisza, niech będzie pokój. Tam, gdzie była emocjonalna dezorientacja, niech jest wewnętrzna jasność. Nie prosimy, by wszystko zostało rozwiązane natychmiast, lecz prosimy, by Pan pozostał. Bo gdy Pan pozostaje, serce znajduje siłę, by iść dalej. Nawet w szare dni Twoje światło nie gaśnie. Ukochany Ojcze, przywróć wrażliwość, nie zwracając bólu. Przywraca radość, nie tracąc głębi. Przywraca nadzieję, nie zaprzeczając temu, czego doświadczyliśmy. Niech ta osoba stopniowo zrozumie, że smutek nie jest końcem historii. To tylko jeden rozdział. Pan wciąż pisze strony pokoju, celu i pełnego życia i ufamy w to. Umiłowany Ojcze, kończymy tę modlitwę z sercami bardziej świadomymi Twojej obecności niż na początku. Smutek, który wydawał się niewytłumaczalny, znalazł teraz bezpieczne miejsce do odpoczynku. Nie trzeba już z tym walczyć, ukrywać ani zaprzeczać. Została przez Ciebie przyjęta, traktowana z miłością, otoczona Twoją łaską, a to przynosi spokój. Pokój, który nie zależy od zrozumienia wszystkiego, lecz od poznania, komu ufamy. Panie, dziękujemy Ci, że nas nie spieszysz, nie porównujesz nas, nie zostawiasz nas na środku drogi. Dziękuję, że nawet w dni, gdy radość się nie pojawia, Pan pozostaje wierny. Dziękuję Ci, że Twoja obecność podtrzymuje się, gdy siły się wyczerpują, rozświetla, gdy umysł jest zagubiony i ogrzewa, gdy serce stygnie. Dziś wybieramy zaufanie, że ten smutek nie definiuje tego, kim jesteśmy. To nie jest nasza tożsamość. To tylko chwila, którą Pan opiekuje. Ojcze, przypieczętuj teraz wszystko, co zostało wygłoszone w tej modlitwie. Zachowaj serce w dzień, zachowaj umysł w nocy, zachowaj duszę w cichych chwilach. Gdy melancholia będzie próbowała powrócić bez ostrzeżenia, pozwól tej osobie pamiętać, że może zamknąć oczy, wziąć głęboki oddech i zawołać do Ciebie. Pan będzie tam. Zawsze tak było, zawsze tak będzie. Nadzieja może powracać powoli, we właściwym tempie, we właściwy sposób. Niech pokój zostanie ustanowiony jako miejsce zamieszkania. Niech wiara odnawia się nawet w prostych, zwyczajnych, cichych dniach. A teraz, zjednoczeni jako dzieci, ponownie powierzamy wszystko Twoim rękom, modląc się z pewnością i oddaniem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja na ziemi tak jak w niebie. Chleb powszedni daj nam dzisiaj. Przebacz nam nasze winy, tak jak my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wpuść nas w pokusę, lecz wybaw nas od zła.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś Ty wśród kobiet i błogosławiony jest owoc Twojego łona Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módlcie się za nami grzesznikami, teraz i w chwili naszej śmierci. Amen. Jeśli czujesz, że Bóg dotknął Twojego serca w tej chwili, napisz Amen jako gest wiary. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci spokój, polub ją i podziel się, aby dotarło do większej liczby osób. I subskrybuj kanał, abyśmy mogli kontynuować wspólną modlitwę, każdego dnia ufając Bogu, że dba o każdy szczegół naszego życia.